Cześć kochani, witam Was w kolejnym zdrapkowym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną bitwą zdrapkową i mamy tutaj dzisiaj zdrapeczki krzyżówki za 5 zł oraz za 5 euro. Tak więc dzisiaj taka rywalizacja między krzyżówką polską i irlandzką. No i zobaczymy sobie, która z tych zdrapek wypadnie lepiej. Oczywiście zdrapki zacząłem już zdrapywać, żeby było szybciej i w każdej z krzyżówek zostawiłam po 5 literek, także zapraszam Was kochani do oglądania. Trzymajcie mocno kciuki. No i zaczynamy. No i jeśli chodzi o tą zdrapkę, to oczywiście one są do siebie bardzo podobne, ponieważ w obu mamy tutaj dwa pola z krzyżówką i jedno pole z bonusem. No i tutaj już w jednej polskiej krzyżówce udało się utworzyć bonus, więc na pewno chociaż jedna będzie wygrana. No ale oczywiście zdrapiemy ją sobie na końcu no i będziemy zdrapywać naprzemiennie, także zaczniemy sobie od zdrapki irlandzkiej. No i tutaj w tych irlandzkich jeszcze żadna wygrana nie wpadła. Ja sobie tutaj troszkę przybliżyłam i będę po prostu przesuwać, żeby było lepiej widać. Szukamy teraz T oraz F i mamy F tutaj, mamy T. A tutaj już mamy słówko utworzone i to jest chyba pierwsze słowo. Dalej. Tutaj mamy, do bonusu brakuje nam tylko jednej literki. U, A. Drugi wyraz. Trzeci wyraz jest wygrana w tej zdrapce. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi, tutaj jest trzeci. Także póki co krzyżówka się zwróciła. I zobaczymy, co będzie dalej. U, A. Tutaj mamy wyraz. Tutaj mamy drugi wyraz.
No i ostatnia literka do odsłonięcia. Uwaga, uwaga, mamy W. Czy W zmieni nam tutaj sytuację? W bonusie brakowało nam N. Tak, mamy tutaj wygraną kolejną. Jest W. Tutaj, więc mamy dwie wygrane na tej krzyżówce. Mamy tak. Raz, dwa i trzy. Tutaj mamy trzy słówka, czyli 5 euro. I w tej powyżej mamy też raz, dwa i trzy. Kolejne 5 euro, czyli dyszka na tej zdrapce. Więc już jeśli chodzi o krzyżówki irlandzkie, już jest większość odzyskana. Teraz przechodzimy sobie do polskiej i zobaczymy, co tutaj. Czy uda się tutaj coś wydrapać? SR. Tutaj mamy słówko utworzone. R, S, R. Dobra, sprawdzamy sobie dalej. E oraz W, czyli mamy tutaj. Dalej, tutaj mamy E, tutaj jest E, tutaj. Czy tutaj coś będzie? Tutaj przegapiłam S i R.
I ostatnia literka. Co my tutaj mamy? D. I czy D zmieni nam sytuację? Tutaj mamy D, ale nie było A. Krzyżówka numer 2. D mamy tutaj. Sprawdzimy sobie po kontrolnych, po prostu będzie szybciej. Mamy różne, także ta zdrapeczka jest przegrana. I teraz przechodzimy sobie do kolejnej irlandzkiej. No i co my tutaj mamy? Tutaj widzę jedno słówko utworzone, tutaj na górze. Tutaj. No i w tej dolnej krzyżówce też coś tutaj mamy utworzone. Tutaj jedno. Także sprawdzamy sobie dalej. Zdrapujemy. Q i V. Q mamy tutaj. V. Chyba wszystko. Tutaj na samym dole było V, L i K. L mamy w bonusie dwa razy. Tutaj mamy jeszcze tutaj i tutaj. I uwaga, uwaga, ostatnia literka. Jeszcze tutaj D nie zdrapałam. Ostatnia literka to U, czyli bonus niestety nam nie wchodzi. Tutaj mamy drugie słówko. Tutaj mamy jedno, tu mamy drugie. Ale czy będzie trzecie?
Na dole nie mamy U. No więc sprawdzamy. E nie było, S nie było, I nie było. Także to są te literki, których nam zabrakło. Także to wychodzi na to, że ta krzyżóweczka jest niestety przegrana. Ułożyły się tylko dwa słówka, a na dole tylko jedno. I przechodzimy sobie do kolejnej polskiej. B i T. Tu mamy T, tutaj T, tutaj jest B. B nam tworzy słówko. Mamy E i V, czyli bonusu już nie będzie. No ale sprawdzamy sobie tutaj. Mamy E, V chyba nie było. I ostatnia literka, uwaga, uwaga, H. No tutaj nie widzę. Tutaj jest, ale to nam nic nie zmienia. Tutaj mamy jedno słowo, tutaj mamy drugie, ale trzeciego niestety nie widzę. No w pierwszej tylko widzę jedno słówko, także sprawdzimy sobie po kontrolnych. Mamy D i P. Także ta jest przegrana.
I przechodzimy sobie do ostatniej już serii. No i czy tutaj coś mamy? Tutaj w drugiej krzyżówce mamy utworzone jedno słowo. Do bonusa brakuje nam tylko literki E, więc fajnie by było, jakby wpadła literka E. Także sprawdzamy. F i W. Tutaj, o, mamy. Tutaj mamy jedno, tu mamy drugie. Ale czy było tutaj trzecie? Za chwilę sobie sprawdzimy. O, mamy już dwa słówka. W drugiej krzyżóweczce nie mamy. MG. Oby się przydało, ale oby nam chyba zrobiło kilka właśnie słówek. Nam jeszcze było tutaj MG. Tutaj nie ma. I uwaga, uwaga, ostatnia literka jest V, niestety. Czyli chyba nic z tego. No, brakuje nam tego E. Tutaj było Y. No niestety nie było E. Tutaj mamy jedno słówko. No posprawdzałam sobie i tutaj niestety tylko z dwoma słówkami zostajemy w tej pierwszej zdrapce, w tej pierwszej krzyżówce, a w tej drugiej tylko z tym jednym. Także myślę, że przejdziemy sobie teraz do tej krzyżówki, która już jest pewniakiem, bo tutaj już bonus wygrywa. A jeszcze jest trochę literek do odsłonięcia. Zostawiłem 5 liter. Zobaczymy, czy jeszcze coś się uda tutaj wydrapać. X i P. No na X raczej nie liczę, a o, jest X tutaj. P. Krzyżówka numer 2. Mamy P.
Jestem bardzo ciekawa, co będzie w tym bonusie. Czy to będzie zwrot, czy może coś więcej. I T. Więc mamy tutaj T. I. Tutaj mamy I, T. S by nam się przydało też. S by się przydało. No ale zdrapujemy ostatnią literkę. Uwaga, uwaga, F. Czy gdzieś było F? Jeśli było, to ono nic tutaj nam nie zmienia. Więc z tego, co widzę, wygrywamy tylko bonusem. Nie było S, nie było K, nie było G, Z. Ok, sprawdźmy sobie, jaka jest wygrana w bonusie. No jest 5 zł, także literki kontrolne A. Tak więc, moi drodzy, jest remis, jeśli chodzi o ilość wygranych zdrapek, ponieważ wygra tylko jedna zdrapka z każdej ze stron. No ale tak, tutaj mamy w bonusie 5 zł. Jest tylko zwrot na tych polskich krzyżóweczkach. No a irlandzka miała podwójny zwrot, ponieważ tutaj w obu krzyżówkach miałam po 3 słowa utworzone, więc 3 słówka dają 5 euro, 5 tutaj, 5 tutaj, więc dyszka wpadła. Także moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taka rywalizacja Wam się podobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś fajny komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zachęcam Was do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!